Cześć, jestem Kama i chciałam Was zaprosić na trening na rozluźnienie obolałych pleców. Być może od siedzenia, być może od po prostu stresu i napinania się. Macie problem z zapiętymi właśnie barkami albo bolącymi krzyżami. Ten krótki zestaw ćwiczeń powinien Wam pomóc rozluźnić się i ulżyć trochę Waszym problemom. Warto też go robić na co dzień, żeby właśnie nie dochodziło do takich bólów. Ja przynajmniej staram się w miarę regularnie takie ćwiczenia robić. Przyda nam się na pewno mata i wygodny strój. To w zasadzie wszystko. W takim razie zapraszam Was do ćwiczeń. Zaczniemy od tego, że wyciągniemy ręce do góry, weźmiemy głęboki wdech i ciągniemy raz jedną, raz drugą ręką do sufitu. Może podnieść nawet przeciwną piętę lekko, żeby mocniej jeszcze dociągnąć plecy. Ok. Rozluźnijcie ręce i robimy mocne krążenia ramionami do tyłu. Staramy się wyciągnąć łokcie za nas. Mocny ruch łokciami. Ramiona wędrują do uszu i nisko do ziemi. I w przeciwnym kierunku. Ok. Przyciągamy rękę do klatki piersiowej i staramy się ciągnąć ją w bok. Nie tyle przyciągać do siebie, co właśnie w bok, żeby czuć rozciąganie w tej części pleców. Ramię jest daleko od ucha, długą szyję mamy. Zmiana strony. Do klatki piersiowej i w bok. Pamiętamy o długiej szyi, o tym, żeby obciągać to ramię w dół, rozluźnić je i głęboko oddychać. Ok. Teraz zrobimy sobie półkola głową, ale tylko z przodu, czyli będziemy ruszać głową w tym zakresie. Chodzi mi o taki ruch, który zaczyna się opuszczając ucho do ramienia. Pamiętamy tutaj o długiej szyi, ramię zwisa nam luźno. Przechodzi środkiem i kończy się przy drugim ramieniu. Ucho celuje w ramię. Czyli nie chcę takiego krążenia, żeby nam głowa, nos szedł w ziemię, ale ucho, żeby kierowało się do podłogi.
Staramy się tak zrobić 5 razy w każdą stronę. Pozwólmy sobie poczuć takie mocne rozciąganie tutaj. Wracamy do pozycji neutralnej. Teraz będziemy ruszać samą klatką piersiową do przodu. Wypychamy klatkę piersiową i do tyłu. Chowamy ją w ramionach. Do przodu i do tyłu. Staramy się nadal pamiętać o tym, żeby ramiona były jak najniżej. Ich nie podciągnąć sobie tutaj, bo będziemy nadal napinać te mięśnie obolałe. Tylko puszczamy je luźno. Szyja jest długa, biodra są w miarę możliwości nieruchome, głowa podobnie. Ruszamy tylko klatką piersiową. W momencie, gdy tą klatkę cofamy, staramy się rozszerzyć przestrzeń między łopatkami. 8 powtórzeń najlepiej, żeby zrobić przynajmniej. I robimy sobie luźny skłon do ziemi, łapiemy się za łokcie i zwisamy sobie przez chwilę. Głowa wisi neutralnie. Przestępujemy z palców na pięty. Ostrożnie, żeby się nie wywrócić. Puszczamy ręce luźno, splatamy je za plecami. Jeszcze chwilę tak trzymamy. Nie ciągniemy do ziemi, bo nie chcemy się rozciągać szczególnie tutaj, tylko bardziej po prostu rozszerzyć przestrzeń między kręgami. Puszczamy ręce luźno i krąg po kręgu podnosimy się do góry najwolniej jak potrafimy. Ramiona lądują nam na miejscu, podnosimy jako ostatnie brodę z mostka. Przed leżeniem jeszcze zrobimy sobie klęk podparty. Staramy się mieć lekko rozszerzone kolana na szerokość bioder i kąt prosty między łydką a nogą, czyli biodro musi być nad kolanem w tej pozycji. Zaczynamy od pozycji neutralnej i podciągamy się najpierw do góry, podwijamy kość ogonową. Szeroko rozszerzamy łopatki. I odcinek piersiowy ciągnie nam do góry. Głowa jest między ramionami schowana. I teraz przechodzimy klatką piersiową w dół. Kość ogonowa celuje nam w sufit. Głowa też patrzy w sufit. Ramiona daleko od uszu. Klatka piersiowa ciągnie w ziemię.
I tak 5 razy. Wdech w tej pozycji, wydech w tej pozycji. Dobrze, przejdziemy sobie teraz do klęku podpartego. Nie, do zwykłego klęku. Ręce mamy wyciągnięte przed siebie. I tak chwilę sobie wisimy. Staramy się palcami przejść troszeczkę dalej, żeby poczuć rozciąganie tutaj pod pachami. Głowę możemy oprzeć o matę albo mieć ją między rękami. Przejdźmy sobie teraz rękami na jedną stronę, żeby poczuć mocno cały bok. I na drugą stronę. Teraz przechodzimy do leżenia na plecach. Wyciągamy ręce w przeciwnym kierunku do stóp. Staramy się przyciągnąć jeszcze. Uginamy jedną nogę, opieramy ją o matę i przyciągamy kolano do drugiej nogi. Staramy się celować udem w środek brzucha. Zmiana strony. Przyciągamy teraz oba kolana i staramy się zrobić delikatną kołyskę, tak żeby sobie trochę rozmasować plecy, rozluźnić je.
Opuszczamy nogi, prostujemy jedną, druga stopa jest przy kolanie, kładziemy rękę w poprzek tułowia, patrzymy za tą ręką, a kolano ląduje po drugiej stronie tułowia. Tyle, ile jesteśmy w stanie. Można się zatrzymać już tutaj, można sobie zejść jeszcze niżej, aż do granicy komfortu. Pamiętajmy o tym, żeby nadal ramię było daleko od ucha. Powrót, pomagamy sobie ręką, żeby nie ciągnąć z pleców. Prostujemy nogę i druga strona. Siadamy teraz w siadzie skrzyżnym. Opieramy ręce o kolana, w zasadzie łapiemy się za kolana i wykonujemy teraz taki ruch. Schodzimy plecami wyprostowanymi nisko, tyle jesteśmy w stanie. Bierzemy wdech, zaokrąglamy plecy, podciągamy kość ogonową i robimy wydech, prostujemy plecy. Znowu wdech i wydech, prostujemy plecy, ciągniemy głową do sufitu. To jest jedyna pozycja wśród tych dzisiejszych ćwiczeń, gdzie możemy schować głowę między ramionami. W momencie, kiedy ciągniemy tymi plecami do tyłu, podciągamy kość ogonową, to możemy się lekko schować w tych ramionach, żeby jak najwięcej rozszerzyć przestrzeń między łopatkami. Wyciągniemy sobie ręce teraz do sufitu, ciągniemy jedną ręką i drugą na przemian. Jeszcze trochę rozciągniemy te boki.
I na zakończenie siadamy w siedzie prostym. Jedna noga, jedna stopa idzie do kolana drugiej nogi i obracamy się za siebie. Nadal pamiętamy o uszach daleko od barków. Plecy muszą być w tej pozycji proste, bo jak się zgarbimy, nie będą nam się w ogóle rozciągać. Chodzi o to, żeby być jak najbardziej prostym. Można się mniej przekręcić do tyłu, ale trzymać te proste plecy. Patrzymy za siebie. Zmiana strony. Opieramy się w łokciu o kolano. Można się też zaprzeć w taki sposób. Pamiętamy tylko, żeby głowa ciągnęła do sufitu, proste plecy. I powrót. Rozluźniamy barki. Dziękuję Wam bardzo za wspólny trening. Mam nadzieję, że się podobało, że trochę pomogło Wam z Waszymi problemami, z bolącymi plecami. Do zobaczenia w następnym filmie.